O środowisku, zmianach klimatu i o wyzwaniach, które stoją dziś przed polskim biznesem, rozmawialiśmy w trakcie pierwszej naszej debaty z cyklu debat o E S G. Ta była poświęcona czynnikom środowiskowym. Zapraszam do obejrzenia.
W jaki sposób Żabka redukuje ślad węglowy i dba o środowisko naturalne?
Działamy na wielu płaszczyznach. Przede wszystkim koncentrujemy się na naszych operacjach własnych, inwestujemy w zielone źródła energii, zmieniamy naszą logistykę i inwestujemy w transport dedykowany, dzięki czemu jesteśmy w stanie ograniczyć czynniki chłodnicze. Inwestujemy również w nasze sklepy i podnosimy efektywność energetyczną z każdej naszej placówki.
Jakie wyzwania związane z E S G stoją przed małymi i średnimi przedsiębiorstwami?
Przede wszystkim głównym wyzwaniem jest zmiana świadomości małych i średnich firm, a i przyzwyczajenie się do takiej myśli i świadomości tego, że E S G jest czymś, od czego nie ma odwrotu, że tak naprawdę każda firma, od najmniejszej do największej, musi się zmienić, bo E S G to nie jest tylko raportowanie, przygotowanie raportów, które ktoś będzie czytał i sprawdzał, ale to jest zmiana całej firmy. Od najbardziej szeregowego pracownika aż po prezesa włącznie. I ta firma musi się zmienić. Jak się zmieni, to E S G nie będzie wyzwaniem, nie będzie problemem. Ta firma będzie funkcjonowała w łańcuchu dostaw i będzie pożądanym dostawcą dla większych firm, bo sektor M Ś P to głównie dostawcy dla większych firm, więc oni muszą, e, być na to gotowi, bo duże firmy będą wymagały od nich do tego, duże firmy będą wymagały od nich tego, by były dostosowane i spełniały wszystkie standardy tak, jak one same muszą spełniać.
Kto jest zobowiązany do składania raportów E S G już teraz, a kto będzie musiał je składać w przyszłości?
Może zacznę od tego, że w ogóle raportowanie niefinansowe teraz obecnie w zakresie zrównoważonego rozwoju to nie jest rzecz nowa. Już wcześniej największe spółki notowane na giełdzie, które zatrudniały powyżej pięciuset pracowników, musiały składać raporty niefinansowe. Natomiast odbywało się to na zupełnie innych zasadach, to znaczy na dowolnych standardach te raporty nie musiały być chociażby weryfikowane przez niezależnych audytorów. Natomiast teraz grupa obowią- osób zobowiązanych do raportowania i obowiązków związanych z raportowaniem znacznie się zwiększa. Na samym początku nowymi regulacjami zostaną objęte te podmioty, które już wcześniej musiały składać raporty niefinansowe. Natomiast w kolejnych latach dołączą do nich wszystkie duże przedsiębiorstwa oraz na samym końcu małe i średnie jednostki, natomiast takie, które działają na rynku regulowanym. Więc też zawsze o tym mówię, ponieważ panuje takie przekonanie, że to będą wszystkie małe i średnie jednostki, a tutaj jak najbardziej część z nich jednak zostanie wyłączona z tego katalogu.
Ale też przy tym pytaniu myślę, że dobrze jest zaznaczyć jednocześnie, że poza tymi podmiotami, które są bezpośrednio zobowiązane do raportowania, tak naprawdę E S G wpłynie na cały rynek i zarówno te jednostki, które są w łańcuchach wartości, te, które chcą mieć dostęp do kapitału, który jest związany chociażby ze spełnieniem konkretnych warunków środowiskowych, czy te, które działają na rynku międzynarodowym, mogą się spodziewać tego, że również one zostaną spytane o kwestie dotyczące zrównoważonego rozwoju.